Siemanko, z tej strony Marcel. Dzisiaj będziemy grali w fajną gierkę o nazwie Blok Ekipa na rejonie. Tak jest, poczekajmy, niech się włączy. Teraz będą regularnie odcinki z tej gierki, prawdopodobnie. Ech, ale nie jestem pewien. Tapnij, by grać. Nowa gierka. Dobra. Dobra. Co jest? Dobra, poczekamy. I pokażę wam, co to za gierka, jak się w nią gra. Wytłumaczę wam, o co chodzi w niej. No. I jak jeszcze się ładuje, zostawcie łapkę w górę. Teraz macie 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Jak już kliknęliście łapkę w górę, to nie zapomnijcie zostawić i tą subskrypcją dodajcie do tej subskrypcji dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi odcinkami. No. I zapraszam do oglądania już gierki. Widzicie już.
Do ataku!
Do ataku. Space'em do ataku. Weźmiemy krótszą, bo czasu taki tak. O, doktorek. Co to jest? Król metalu wymienimy i to wymienimy. Tak. To jest bez sensu takie coś. On go może tylko piesa atakować, to ja sobie zostawię tego doktorka.
No, szykować koperty, będę leczył.
Szykować koperty, będę leczył. No.
Hehe, kurdupelku, lecisz na glebę po jednym Teraz to mnie wkurwiłeś. Kurwa, ale jestem wyurany!
O, pan Wiesio. Dobra, my sobie pilnujemy go.
Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
Problem macie, wieśniaki z Pragi?
Nie! O nie, zaraz. Nie, dobrze. Nie! Przegięłeś! Wojtas, zapodaj mi za... Szybko.
Jezus!
A prędzej ten grubas Waraszek zrobi nowy odcinek,
Co tu się wyrabia?
Nie, dobra.
Ze mnie frajera.
Przepraszam za takie głośno. Jak było na początku, przepraszam, że tak było głośno.
U siebie rób jak u siebie. A u tego witam państwa, tu Witold Śruta, co ma po kolana spodnie.
Przepraszam, że tak było głośno. Bo ja mam żeby było głośno. Ale to przepraszam.
Kopelat.
O kurde.
Lamusy.
O, +1 mamy. Twoja kolej. Procę damy temu. Trzaśniemy od razu rudemu.
Witold Śruta ma fiuta jak u mamuta, a cios jeszcze mocniejszy.
No co jest? Nie, dobra, kosę dajemy mu. Macha. Dobra, rudego.
Nara, młody. O nie, nowiuśki telefon, spotkamy się na ospawie.
No, na rozprawie się spotkamy. Mam -2, mam kurde, bladę. Doktorka może ten. Pieseł może i stracił go, ale dobra.
Co, wieśniaki z Pragi?
No i widzicie, i to jest bardzo łatwa gierka.
Jakiś problem? Siema mordy i wariaty.
Tylko w niej trzeba dobrze się skupić.
Młody, nie najlepiej się czuję. Skocz po piwo.
Twoja kolej, Solaris.
Witold Śruta ma fiuta jak u mamuta, a cios jeszcze mocniejszy.
Ohio, tu Solaris!
Dobra, bardzo fajna gierka. Kurde, no dawaj stary.
A co tu się wabia?
Rudy, nie denerwuj mnie. O kurde. A to szachmat?
No to teraz tak, dowód osobisty, prawo jazdy i ubezpieczenie OC.
No. Aha.
Grochów prawilny!
Witold Śruta ma fiuta jak u mamuta, a cios jeszcze mocniejszy.
Grochów prawilny!
O nie, nowiuśki telefon, spotkamy się na
Kasjanko, wyjdź. Albo chodź, bo ja nagrywam. O nie, proszę nie, doktorka. Jezus. Jaki typek.
Dobra. Wygrywamy. To jest +1. Ale on nie ma kart, ani ja nie mogę. Kurczę, kurczę, kurczę. I, oj, doktorka mi zabrał. Duch. Duch, duch, duch. I gdzie oni są? Ale fajnie, oni Hehe, kordupel. Gdzie on ma karty? Karty poznikały? Kto rządzi na rejonie? O, kastet mu dał. Mhm. Dobra. O, Witold Śruta, co ma kulę? Dobra. Powiem krótko. To ma być cios. A to ja tak sobie zrobię. Potrzasnę tym. To mi zdechnie. Kula jest bardzo dobra jak coś. Ciągnij wory po betonie. W gębie to każdy mocny. <laughs> Kortupelku. Dobra, kastet. Dobra, duchowi dajemy, temu dajemy tutaj. I wygraliśmy. Wygraliśmy. Wypadł z mojego następnym razem. <laughs> Już wygrałem. Jeszcze nie? No, wygrałem. Trzeci poziom doświadczenia. Rewanż? Dobra, odrzucono. Dobra, dzięki za oglądanie. To był taki spontaniczny filmik. Jak będziecie chcieli więcej, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie z dzwoneczkiem. I cześć. Na razie, do następnego.